Cześć chłopcy, dzisiaj będziemy bawić się, a w co to może być? Yy, to jest Alex, a to jego brat Max.
Max.
Dzisiaj mamy przygotowane dwie torby z yy, dwoma yy, zestawami rekwizytów.
No.
Za każdy odgadnięty przedmiot yy, chłopcy dostają po, jed po, jednym żel po jednym żelku.
Żelki! Żelki!
No i od kogo zaczynamy? Od starszego czy od młodszego?
Dlaczego?
Od młodszego, młodszy jest Maksiu, tak? Dla Maxa mamy przygotowaną torebeczkę, jedną. Maksiu, zamknij oczy, zaczniemy od czegoś bardzo łatwego. Nie zamyk, poczekaj, zamknij.
Nie, zamknij.
Teraz otwórz oczy. Proszę bardzo, to jest...
Co to może być?
A co to jest właśnie zabawa? A w co to może być? Możesz otworzyć oczy i tak myślisz sobie...
Jogurt!
Jakie? Zgaduj dalej, nie możesz podglądywać, no.
Nie wiem. A mogę zobaczyć?
No powiedz, co to może być? Nie, ty nie możesz, to bawimy się.
Nie wiem.
Nie wiesz, ale zgadnij, jogurt, tak?
Dajo.
Dajo! Nie wyjmuj tak rączek. Udało ci się zgadnąć.
Wolno? Nie!
Dostajesz, proszę, wybierz sobie jednego żelka.
Nie, dostaję żelka!
Tak, to odkładamy tutaj na bok.
La, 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 la.
A teraz, y, a teraz Alex. Alex wkłada w tym czasie rączki, zamyka oczy, żeby tutaj nic nie podejrzeć i bawimy się.
Ale to będzie łatwe?
Ale, ale Max nie podgląda, a bawimy się, a w co to może być?
Ale ja...
I to jest ten rekwizyt tutaj, tylko nie, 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 ty nic nie możesz.
Nie. Ja muszę... O, to jest to do pływania, gdzie się ten łapie.
Tak, to co się robi?
To się tak pływa się po to i to tak, i tak ląduje i łapie.
To się...
No, dzięki za żelka.
Dobrze, to jest to. Proszę wybrać sobie żelka. Maksiu, teraz twoja kolej.
Ja, ja! Widziałem, że tak się ten kupuje.
Teraz Maksia kolej. Max, teraz będzie coś bardzo dla ciebie bardzo, bardzo łatwego. Możesz, uda ci się odgadnąć za pierwszym razem. Proszę bardzo. A co to może być? Nie zgadniesz.
Auto.
A, to takie proste to... Proszę wybierz sobie żelka. Oczywiście te żelki będą nie na cały dzień.
La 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 la.
Teraz Aleks zamyka oczy, wkłada rączki i... A co to może być?
Gdzie? Nie da się...
No i zgadujemy.
O Boże, plastik jakiś.
No ale nie podglądaj tutaj. Pomyśl.
O, wiem!
Alex!
Nie podglądałem, tak tylko wiem.
Nie podglądałeś?
Co jest to do lodów?
Tak, to jest to do lodu. Maksiu, nie ten. Proszę wybrać sobie żelka.
No.
Max, wracaj na swoje miejsce. Teraz twoja kolej, Maksiu.
On ma trzy żelki, no.
No, bo każdy dostał z was po jednym najpierw. A Maksiu, teraz twoja kolej.
Ma trzy.
A bawimy się. A w co to może być? Proszę włożyć rączki.
Mm.
Teraz dla Maxa pytanie. To jest bardzo...
Mm.
Oj, Alex, nie podglądaj.
Nie wiem.
Stań tam, gdzie jesteś. Maksiu, bawimy się. A w co to może być?
Gdzie to jest?
Proszę bardzo, tutaj. No i to jest trochę trudne. Alex, nie usta... E...
Ten!
Co?
Ja wiem! Taki znaczek do samochodu Mercedes.
Tak, pięknie.
Skąd wiedziałeś?
Udało ci się odgadnąć, proszę bardzo.
Jest żelka.
Proszę bardzo, żelek dla ciebie.
A mogę to, bo dziadek mi to kiedyś dał.
Możesz, masz. Teraz Alex tutaj... Teraz dla Alexa trudne, bo Alex nie wie.
O Boże.
A Maksiu, schowaj główkę. Nie, ty nie możesz podglądać. Maksiu, schowaj główkę. Trzy. Maksiu, idź na miejsce.
Gdzie to?
Max, idź na miejsce.
Ej, zapałka?
Ale później sobie wymyśl jakiś inny. A co to może być?
O takiego...
Alex teraz zgaduje. Alex tylko...
O Boże, co to jest?
No, może... Max, wracaj na miejsce.
O mój Boże.
Wracaj, bo ty jeszcze możesz podpowiedzieć niechcący. A co to może być?
Myślę, że jest jakiś w plastiku. A mogę otworzyć?
Możesz.
A skąd wiesz, że to się tak otwiera?
Mydło? Nie wiem, czuję.
Mydło. Udało ci się odgadnąć.
Naprawdę?
Naprawdę.
Co?
A, czułeś, tak, że to jest mydło?
No! A nie, nie czułem.
Proszę, weź sobie... Nie czułeś? Weź sobie żelka.
Ja tutaj.
Jeszcze nie... Dobra. Teraz Maksiu. Maksiu, mam dla ciebie zagadkę. Wkładaj rączki tutaj do środka. Zamykaj oczki na chwilę.
Mydło, co?
Aleks.
Czekaj.
Przykładamy. Aleks, nie ten, bo będziesz po... próbował wejść na jego odpowiedź.
O, gąbka.
A skąd wiedziałeś? Nie mów, że widziałeś, jak podawałem.
No.
Widziałeś, jak podawałem?
Tak.
A, to będziesz miał jeszcze jeden zaraz.
Bo za grube to było. La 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 la.
Aleks, teraz ty. Co to może? <laughs> Nie, żartuję.
Gąbka.
Dobra, wkładaj rączki, Aleks. Max wygra.
No, remis jest.
Jest remis, cały czas jest remis. A teraz bardzo... Aleks, zamknij oczy. I proszę bardzo.
Czy to jest łatwe?
Dla ciebie to jest bułka z masłem chyba.
Czy to jest... Nie, ten stary taki telefon!
Czyj to jest telefon?
Taki, no ten taki stary!
Ale od kogo to jest? Po kim to jest?
Boże, dziadka.
Babci. Jakiej babci?
Babci, no. Jak wygląda?
Babci.
Jak wygląda, jak on Danusi albo babci Cesi.
Babci, cześć. Zapomniałeś.
Jak on... On jest starówki.
Tak. Weź sobie żelka, starodawny telefon.
Albo nie, ja chcę tego. O, gość.
Teraz ty, teraz ty, gościu malinowy, teraz Maksiu. Maksiu teraz będzie miał bardzo trudne, bardzo trudne. Proszę, zamknij oczy, włóż rączki. Zamknij oczy, prosimy o zbliżenie tutaj.
O, nie widziałem!
To jest bardzo trudna rzecz. Do... Proszę bardzo, proszę odgadnąć.
Powiedz mu jeden...
Max, tylko nie wyjmuj tego.
Daj mu...
Jakaś guma.
Daj mu hinta, daj mu hinta.
Nie, ale nie wyjmuj, żeby... Nie ma hitu.
To jest!
Służy to do... Jak się czasami...
Lód!
Nie, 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 nie wyjmuj jeszcze. No nie wyjmuj.
Co to jest za gówno? Tata, tata ci pomoże.
No, no i to się tym rzuca. Tym się rzuca.
O, ja wiem, ja wiem, ja wiem.
Nie podpowiadaj. Nie podpowiadaj. Maksiu, włóż te rączki. Służy do planszówek, grania...
Tak, kostka taka, jakby do ludo!
Jaka? Tak, kostka do ludo, dokładnie. O, proszę bardzo. Proszę sobie żelka wziąć, wygrałeś. Żelka. Teraz Aleks.
Chora, ale go ogromna.
Wkładaj rączki. Aleks, wkładaj rączki, zamknij oczy.
No to, to mi się...
Zamknij oczy, zamknij oczy. Eee, już nie zostało za wiele. Co to może być?
Jogurt taki do picia.
Nie, ale zgaduj.
Taki tań.
Nie, nie, tylko zgaduj, nie podglądaj.
A, ten sok!
Nie, zgaduj dalej. Max, nie, nie, bo będziesz wpływał na jego decyzję. Pomyśl, co to może być. Myśl. Jak chcesz, też możesz otworzyć, ale, ale wolę, wolałbym, żebyś nie otwierał, bo się zrobi tutaj plama na tym.
Nie, nie.
E, pomyśl jeszcze. Pom pomiziaj sobie, tak, jeszcze.
To musi być jakiś... Gąbka jakaś.
Podda nie, nie żadna gąbka. Po zawsze się możesz poddać, to nie jest jogurt.
Jogurt! Ale to jest jakiś jogurt?
To nie jest jogurt.
Daj mi hinta.
Nie wkładaj tutaj, yy, nie wkładaj oczu tam, nie zaglądaj.
Ale jesteś blisko, coś do jedzenia.
A ma, ma słomka do tego?
Nie.
Ale pomóżcie mi trochę, Maxowi pomogłeś.
Nie ma żadnej słomki. Służy do jedzenia, ale nie dla ludzi.
A, karma na przykład mogę kota!
No to musisz się zdecydować, dla kogo?
Na kota.
Dla kota. <laughs> Zgadłeś. Wybierz sobie żelka.
Jogurt.
Dobrze. Teraz Maksiu wkłada rączki.
Jogurt. Nie, poczekaj, ja...
O, teraz bardzo trudne.
Jeden, dwa, trzy. Nie, nie licz, nie licz, na, na końcu będziemy liczyć.
Maksiu, dawaj, dla ciebie będzie trudne coś. Trzy, cztery.
Ja lubię trudne.
A co to może być?
Ry. Dawaj.
Dawaj.
No co to?
No właśnie, co to? Powiedz.
Rolnetka.
Co?
Rolnetka.
Pięknie.
Poka.
Brawo.
Ja pewnie zgadnę.
Ja
Możesz, ale wy, żelka sobie nie zapomnij wziąć.
Mogę?
Aleks następny, teraz ty. A teraz, a zamknij oczy. A co to może być?
A ja się boję!
No, czy, no czego się boisz?
O, boję się. Co to jest?
Nic kłującego, Boże. O Boże. A co to może...
A to jest ten haczyk do ryb.
To nie jest haczyk, ale do ryb przynęta po prostu taka, tak?
No, przynęta, tak.
Dobrze, zgadłeś.
No.
Haczyk do ryb. Yy, Maksiu, teraz ty!
Bo pamiętam takiego...
Maksiu!
Ja!
A, dawaj!
Ja dwie rzeczy wygrałem.
Wkładaj rączki, zamykaj oczy. A co to może... Proszę tutaj zbliżenie.
No.
Może być...
Być. To jest.
Tylko nie podglądamy, myślimy.
Aha.
Co to, do czego to może służyć?
Lego.
Lego, no to jest pro...
Poka.
To jest... Ten gość to jest normalnie... Teraz Aleks, ty.
Mm.
Teraz Aleks ma bardzo trudne. Zamknij oczy.
Kurde.
Aleks, zamknij oczy.
Tak.
Czekaj, czekaj. A co to może być? Tylko cicho, jak nie znasz się.
To, czekaj. To wiem, to jest takie coś do psikania chyba.
Znaczy...
I w ogóle. Blisko.
Jesteś blisko. Czuć? Coś? Tylko nie wkładaj tam oczu.
Nie, nie wkładam.
Możesz sobie psiknąć jak chcesz.
A gdzie dziuda?
No przecież w oczy sobie nie psikniesz, bo tam poleci w pudełko. Tylko raz, tak delikatnie. No.
Perfumy jakieś.
Perfumy? Czyli co to jest?
Ej, twoje perfumy takie, takie żółte.
Nie żółte, ale <laughs> jesteś blisko. Dezodorant. Dobrze, wygrałeś żelka, no bo...
Dezodorant!
Dezodorant.
Ja to, ja to widziałem na YouTubie.
Dobrze, teraz y, możesz jedną żelkę tutaj do słoika.
Mogę jedną?
Ej, no dobra, możesz jeść. Teraz y, Maksiu. Maksiu.
Yeah! Trudnego bardzo?
Następny, teraz dla ciebie bardzo trudne. Też mały przedmiot. Dla małego, dużego chłopa bardzo mały przedmiot.
Nie widziałem takiego.
A co to może być?
Dawaj.
Tylko nie wyjmuj. Nie nawiąz...
Wiadomo, że ołówek.
Nie.
Co to ma być? No to co to jest?
Co, do czego to służyć może? Pomyśl.
Nie wiem. Do jedzenia? Ta rurka jakaś taka.
Do czego ta rurka?
Mm. Ja wiem.
Ty, ale to nie musisz ty wiedzieć.
Nie, nie mówię. Tak, to jakaś rurka.
Do czego ta rurka służy?
Nie, to ja wiem, widziałem niechcący.
Maksiu, nie, nie podglądaj, tylko daj te rączki. Daj, ja to mam w ręku, daj, ja ci dam.
Co to ma być?
Ale co? Mama, tata, ma, mogę mu powiedzieć coś, do, że coś do...
No na przykład nie podnieś się, bo podejrzysz przez te dziurki.
Co?
Powiedzieć, że mu...
No rurka to na przykład do, do czego może służyć?
Powiedzieć... Nie rur.
Jak do szklanki ją włożysz, to co to jest?
A! Ten! Ten, że ja że możesz pić ja, przez tą przez szklankę.
Jak to się nazywa?
Ten! Jak to się... Te, ten.
Na sy. Sy.
Rurka?
Po angielsku się mówi straw.
Ten! Nie! Ja wiem jak!
No, słomka.
Słonka!
Brawo. <laughs> Okej, żelek dla ciebie.
Wiesz, ja jednego żelka zabrać?
A mogę ja jednego?
Teraz Alex, Alex, teraz ty. I jeszcze zostanie.
Ja jednego, mogę się jednego, ale...
A kto zaczynał? W ogóle Maksiu zaczynał, tak?
Ta.
Teraz Alex. trzy, dwa, jeden. Jedziemy.
Gdzie jest?
Tu.
Taśma.
Jaka taśma?
No taka, taka, nie taka, taka, wiesz, taka, tylko taka, taka bia...
Nie. Wiem.
Bandaże. Albo taka taśma taka biała.
Taka do czego ona służy?
No nie, nie wiem.
Taka, tak?
No.
Dobrze. Ty to wiesz wszystko, co jest. Dobra, Maksiu, jeszcze ostatnia rzecz. Dla Maxa i ostatnia dla Alexa. To już proste na koniec, tylko nie wiem.
On ma więcej żelek.
Widziałeś?
Nie!
On ma więcej żelek.
Maksiu!
Jak Max, nie możesz brać!
Max, dawaj. Max, zamykaj oczy. A co to może być?
Pompka.
Co?
Pompka.
Ale łatwe. Dobra, Alex, jeszcze ty? Nie za dużo tych żelek. Zamknij oczy. Aleksowi by się przydało coś trudnego na koniec.
Pompka.
Zamykaj oczy. Ty będziesz miał jedno dodatkowe.
Pamiętam, jak kiedyś...
Co to może być?
O Boże, okulary!
Jakie okulary? To nie są okulary. To nie są okulary. Aleks, nie wkładaj tam głowy. To jest coś w podobie, ale to nie...
To są takie okulary, takie... Mm.
Do czego one służą?
No takie to, jak piła leci, to piło, do piły takie.
Aha, do piły, że jak się coś...
I takie masz takie żółte tutaj, takie ten.
Dobrze. Dobra, reasumując...
Poka. No.
Dobra, spróbujmy teraz policzyć, kto ile wygrał żelek. Czy ktoś...
Ale ja jedną zjadę.
Czy jest remis, czy jest jakaś dogrywka?
Dobra, ja
Co?
On
jedną zjadę.
Je...
to jest nie fair.
Od... Czy, a każdemu udało się odgadnąć na każde pytanie? O, o to udzielić odpowiedzi?
Mi na wszystkie.
To teraz będziemy musieli zrobić jakąś dogrywkę. Cztery. Po naradzie, po długiej naradzie stwierdzamy, że jest remis, no i musieliśmy zorganizować dogrywkę. No i teraz do pierwszej e, wygranej. Albo nieodgadniętej.
A trudne? Oby, oby.
Tak, będzie bardzo trudne. Zacznijmy od Maxa.
Jest to trudne!
Dla mnie.
Dla ciebie pierwszy, Maksiu. A co to może być?
Być.
Wiadomo, że jojo.
Jojo?
Jojo.
<laughs> No nie, udało się. Dobra, to było jojo.
Oddawaj mi. To było moje!
To moje!
Dobra, że weź sobie żelkę. Teraz Alex pod ręce. A teraz dla Aleksa...
Ale ile jest jeszcze dogryw?
No, aż ktoś się pierwszy po... Ten, zamuli.
Gdzie to?
A co to może być?
Śrubka jakaś od swoich śrubek.
No jak śrubka, to nie jest śrubka.
No nie śrubka, tylko takie coś, gdzie się wkłada na przykład.
Ale ja dawno się tym gównem nie
Takie, wiesz, patrz.
Do czego to służy?
bawiłem.
Włóż rączki? Nie, nie, włóż rączki.
No takie metalowe, takie, takie szare.
Takie szare. I do czego to służy?
Nie wiem, tak czasem pamiętam, jak ty ja kiedyś robiliśmy różne rzeczy i wkładaliśmy to.
A no żelkę sobie nie wyrwałem.
I się co tym robiło?
Nie wiem, tak tak odkręcało.
Odkręcało? Czyli to jakiś do czegoś służy.
No.
Dobra, żelek dla ciebie. Teraz Maksiu. Ja nie wiem, kto w końcu przegrać musi. Maksiu, zamykaj oczy.
Nigdy nikt nie przegrał.
Maksiu, zamykaj oczy.
Poczekaj.
A jakie rzeczy były?
A różne.
O.
Maksiu, dawaj, zamykaj oczy. A co to może być?
Może być.
Proszę bardzo.
Wiadomo, że ten takie zielony takie co się rzuca.
Znalazł, znalazł, wiem, wiedziałem.
<laughs>
Dun, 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 dun.
To się nazywa Ringo.
No, no, no.
Ringo. Dobra, Aleks.
Wiedziałem, że to
Go,
Dobra, Aleks,
moje
bingo.
zamykaj oczy. A co to może być?
Jedenaście żelek.
Taki korek od twojej perfum.
Dobra, ogłaszamy jednogłośnie, że jest chyba remis, bo nie da rady, żeby...
Nie, on nie jest remis.
Nie jest remis?
On ma dwanaście żelek.
To, to liczymy, liczymy, liczymy.
W następnym odcinku zrobimy dogrywkę.
Nie, dobra, zobaczymy.
Okej, to ja sobie jedną wezmę.
Weź sobie jednego...
Patrzcie to. Kto liczy?
Nie, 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 nie rzucaj tutaj tego na ten, na tą... Na ten koc.
Okej, ale policzymy, liczymy.
Będziemy liczyć dopiero jak e, posprzątamy po zabawie.
Flamingo, bingo. Ej.
W każdym razie trudno jest z wami e, się bawić tak, żeby ktoś nie odgadł, bo odgadujecie za każdym razem.
Ja mam dwanaście. Ja wygrałem prawie.
Następnym razem przygotujemy jakieś e, trudne przedmioty.
Poczekaj.
Ej, tata, ja wygrałem, bo ja wszystko odgadywałem.
Raz, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem,
Ty od, potrafiłeś odgadnąć wszystko. Chłopcy, a teraz e, na pożegnanie pomachajcie wszystkim, którzy was, którzy was oglądali dzisiaj.
dziewięć, dziesięć, jedenaście. Ja mam trzynaście. Co? Eluwina!
I do zobaczenia w następnym odcinku.
Eluwina, i ja sobie też teraz policzę na...
Stole!